Siemanko, ja jestem Szerson i oczywiście kontynuujemy recenzję alkoholową. Potężne oczywiście kolejne piwko, w sumie ciężko to nazwać piwkiem, ale mamy oczywiście koktajl Hirro, słynny z żabeczki. Najlepszy, co prawda tych śmieci trochę nienawidzę, bo, bo niestety nie sprzedają butelek zero siedem, ale do rzeczy. Jest, yy, smak oczywiście jest apple pie, pi-, yy, peach ice tea bardziej w sumie niż apple pie. Yy, no smakuje tak jak ice tea zwykłe, Liptonek. Plus oczywiście wódeczka jakaś. Także smak oczywiście, y, jak najbardziej bardzo dobry. Butelkę widzimy bardzo, bardzo skromna oczywiście. Etykietka również bardzo skromna, oczywiście napisane jest ileś wartości odżywczych, cztery i cztery procent dokładnie. Oprócz tego oczywiście pisze, że, że trze-, powinny spożywać je, y, młode dzieci. Y, tak jak zawsze zresztą. Trochę oszukali, bo tu jest niecałe zero trzy. Ale cóż, oczywiście piwko dobre, ja polecam i zabieram się do picia, a raczej kończenia, elo.